Naprawdę. Podsumowując, po pierwsze, stażyści obligatoryjnie powinni być przyjmowani moim zdaniem. Zarząd powinien móc przyjmować jedynie rezydentów, natomiast członków koła powinien móc przyjmować tylko walne zgromadzenie. I walne zgromadzenie jakąś tam dużą ilością głosów powinno móc skreślić osobę, czy wykluczyć osobę z koła bez żadnego powodu, podawania żadnego powodu, bez żadnego uzasadnienia. Po prostu powinien być, e, taka osoba powinna być wykluczona. To jest moje zdanie. Plus uważam, że powinniśmy zostawić pięćdziesiąt procent kworum, natomiast dopuściłbym elektroniczne formy głosowania, elektroniczne formy obecności na walnym lub pełnomocnictwa w tej sprawie. Dziękuję serdecznie, że mnie wysłuchaliście do końca. E, mam nadzieję, że nie rozwodziłem się zbyt długo. Mm, Przepraszam, jeżeli macie inne zdanie niż ja, ale tak po prostu jest. Tak mają dorośli ludzie. Jeżeli macie inne zdanie, podyskutujmy, ale z kulturą. Bardzo chętnie się wypowiem, bardzo chętnie podyskutuję. Na hamówę i prostactwo nie odpowiadam, nie odpisuję. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego, darz Bóg.